Chronologiczny plan czytania Biblii. Dzień 11.
Witam wszystkich słuchających Bożego Słowa w tym kolejnym, 11. już dniu chronologicznego czytania Biblii. A dziś kontynuujemy oczywiście Księgę Hioba, dzisiaj rozdziały od 31 do 33, gdzie w 31 rozdziale Hiob kończy całą swoją długą mowę obrończą. 4 razy w niej wypowiada słowo jeśli albo jeżeli. Jeśli zrobiłem coś złego, to niech spadnie na mnie kara za to zło, które zrobiłem. I też potem zadaje szereg takich pytań, czy zrobiłem to, czy zrobiłem tamto, czy jeszcze coś innego zrobiłem, przez co deklaruje, że żadnej z tych rzeczy nie zrobił. No i kwituje to wszystko, nie pozwoliłem grzeszyć moim ustom, wypowiadając przekleństwo nawet do swoich własnych wrogów. I w ten sposób Hiob zamyka całą swoją obronę i w tym miejscu na scenę w rozdziale 32 wkracza nowa postać, której w księdze Hioba jeszcze nie było. Jest nią Elihu, syn Berakela Buzyty. I te wstępne słowa w ogóle są pisane prozą, taka jakby zapowiedź tego Elihu, a potem oczywiście księga przechodzi do swojego standardowego mądrościowego trybu. Elihu znaczy El jest moim Bogiem, czy też Jahwe jest moim Bogiem i jest takim młodzieńcem broniącym tradycyjnej teologii, a zarazem otwarty na taką głębszą interpretację. Ma żal do Hioba o to, że czuje się bardziej sprawiedliwy od Boga, ale ma też głęboki żal do przyjaciół Hioba za to, że nie potrafili przekonać Hioba. Towarzyszy Elihu taki święty gniew, on musi wyrazić swoje słowa, czeka oczywiście, żeby najpierw wypowiedziały się osoby starsze, ale skoro one się już wypowiedziały i nie dały rady, no to wtedy właśnie on wkracza na scenę i zaczyna swoją mowę w obronie właśnie sprawiedliwości Boga versus sprawiedliwości człowieka. Też cytuję wiele wypowiedzi Hioba, będziemy to widzieć. Zdaniem biblistów w ogóle rozdziały 32 do 37 są późniejsze niż rozdziały 3 do 31. Ten tekst ma niestety wiele właśnie arameizmów, takich późnych zwrotów, których nie znajdziemy w pozostałej części księgi, więc wiemy, że jest takim właśnie głosem redaktora pośród tej księgi. Rozdziały te są dla nas bardzo cenne, ponieważ krytykują mowy z rozdziałów 3 do 31. No i też są bardziej technicznym na przykład opisem stworzenia świata.
odnoszą się do konkretnych właśnie wypowiedzi Hioba, cytując je i odpowiadając na nie. Ale trzeba też przyznać, że ani Bóg już w kolejnych rozdziałach, ani Bóg, ani Hiob nie odniosą się do tego, co powiedział Elihu. To, co z dzisiejszego czytania ja odnoszę, myślę, że jest bardzo cenne, to te początkowe wypowiedzi Hioba, kiedy on mówi: zawarłem przymierze z oczami, aby nie wpatrywać się w pannę. I to jest taka prosta, acz jakże aktualna wskazówka dla mężczyzn, a także coraz częściej dla kobiet, żeby panować i świadomie używać swoich oczu i zmysłów, nie spotykać się sam na sam z kobietą, która nie jest twoją żoną albo najbliższą rodziną, odwracać wzrok od wyzywających reklam, erotyki i pornografii. I ta prosta higiena, ona ratuje niejedno małżeństwo, a nawet właśnie z nad przepaści wyciągała niejedno małżeństwo. Komu po prostu oczy latają na lewo i prawo, ten potem zbiera gorzkie żniwa w postaci rozwodu. A jest to też głęboko związane z nauczaniem Nowego Testamentu. Kiedy spojrzymy sobie na 6 rozdział listu do Rzymian, to tam od wersetu 11 czytamy. Tak i wy uważajcie siebie za umarłych dla grzechu, żyjących zaś dla Boga w Chrystusie Jezusie. Niech więc grzech nie króluje w waszym śmiertelnym ciele, poddając was swoim pożądliwościom. Nie oddawajcie swego ciała grzechowi jako oręż niesprawiedliwości, ale oddawajcie samych siebie Bogu jako ci, którzy powstali z martwych, a swoje ciało oddajcie Bogu jako oręż sprawiedliwości. Niech nie panuje nad wami grzech, przecież nie jesteście poddani prawu, lecz łasce. A zatem mamy wszelkie środki, możliwości, żeby właśnie pielęgnować chrześcijańską moralność. Mamy od Ducha Świętego na tyle potężną moc, by przeciwstawić się właśnie temu, że wzrok próbuje nam latać na lewo i prawo. Możemy zapanować nad grzechem, jeśli tylko rozumiemy, że zbawieni jesteśmy z łaski, a nie z naszych osobistych uczynków, bo sami z siebie jesteśmy słabi, ale w Chrystusie jesteśmy mocni, więc wrośnijmy w Niego i przeciwstawmy się chociażby pożądliwości oczu i pysze życia i temu wszystkiemu, co pochodzi od świata, bo świat przemija wraz ze swoją pożądliwością, kto jednak trwa przy Bogu, ten żyć będzie na wieki. Z tą myślą was zostawiam, drodzy, oddaję głos lektorowi, wsłuchajmy się w Boże Słowo, zostańcie z Bogiem.
Księga Hioba, rozdział 31.
Zawarłem przymierze z oczami, aby nie wpatrywać się w pannę. Bo jaki dział otrzymałbym od Boga z wysoka i jakie dziedzictwo od Wszechmocnego z góry? Czy nieuczciwego nie spotka zagłada, a nieszczęście tych, którzy dopuszczają się nieprawości? Czyż On nie widzi każdego mojego postępku i nie liczy wszystkich moich kroków? Jeśli trwałem w kłamstwie, a moje nogi spieszyły się do oszustwa, niech Bóg położy mnie na sprawiedliwej wadze, a pozna moją niewinność. Jeżeli moje kroki zboczyły z drogi, a moje serce pożądało tego, co zobaczyły oczy, i jeśli do mych dłoni przylgnęła nieczystość, niech obcy zje moje zasiewy, a to, co wyrosło, niech będzie wykorzenione. Jeżeli moje serce pragnęło kobiety lub jeśli czaiłem się pod drzwiami bliźniego, niech moja żona miele ziarno innemu i niech inni zabiegają o nią. Gdyż byłby to czyn haniebny, kimś takim zajmują się sędziowie. Bo to jest ogień, który pożera doszczętnie, który mógł strawić cały mój majątek. Jeśli naruszyłbym prawo mojego sługi i służącej, którzy spierali się ze mną, co bym począł, kiedy Bóg powstanie i co bym powiedział, kiedy będzie wymierzał karę? Czy ten, który mnie stworzył w łonie, nie ukształtował wszystkich w ciele matek? Czy odmówiłem prośbie biednego i zasmuciłem oczy wdowy? Może sam spożyłem swój kawałek chleba i nie jadł go ze mną sierota. Przecież Bóg wychował mnie od dzieciństwa jak ojciec. Od łona matki sam mną kierował. Jeśli widziałem ginącego z braku odzieży i ubogiego, który nie miał okrycia, jeśli jego biodra nie błogosławiły mnie, że się ogrzały wełną moich owiec. Jeśli podniosłem rękę na sierotę, bo miałem znajomości w sądzie, to niech mi odpadną barki od karku, niech ramię wyłamie się ze stawu, bo z grozą przejmuje mnie myśl o zagładzie, jakiej Bóg może dokonać. Przed Jego majestatem nie mógłbym ocaleć. Czy pokładałem ufność w złocie i mówiłem do złotego kruszcu, Ty jesteś moją nadzieją? Czy cieszyłem się, że rośnie moje bogactwo i że wiele osiągam własnymi rękami? Czy spoglądałem na słońce, jego promienie i na księżyc wspaniale się przesuwający, którym skrycie uległo moje serce, a uniesiona ręka przesyłała pocałunek? To także byłby występek godny sądu, równy zaparciu się Boga na wysokościach. Czy cieszyłem się z upadku wroga albo z jego nieszczęścia? Nie pozwoliłem grzeszyć moim ustom przez rzucanie przekleństwa na jego duszę. Czy nie mówili mieszkańcy mojego domu, któż kiedykolwiek nie nasycił się u niego mięsem?
Żaden przybysz nie nocował u mnie na dworze, moje drzwi stały otworem dla wszystkich podróżnych. Czy ukrywałem swoje grzechy jak inni i swoje winy chowałem w kieszeni, bo bałem się wielkiego tłumu i pogardy swoich współziomków, dlatego milczałem i za drzwi nie wychodziłem? Czy znajdę kogoś, kto mnie wysłucha? Ja już skończyłem, teraz Wszechmocny da mi odpowiedź, mój przeciwnik sporządzi pismo. Na pewno wezmę je na ramiona, będę je nosił jak diadem. Zdam mu sprawę z każdego mojego kroku, wyjdę mu naprzeciw jak książę. Jeśli mnie oskarża moja nieuprawiana rola i razem z nią płaczą wszystkie jej plony, jeśli jadłem jej zbiory bez zapłaty i sprawiałem przykrość właścicielom, niech wyda oset zamiast pszenicy, zamiast jęczmienia, same chwasty. Tu kończą się słowa Hioba.
Rozdział 32.
Trzej mężczyźni przestali mówić do Hioba, bo uważał się on za sprawiedliwego. Wtedy zapłonął gniewem Elihu, syn Barakela, Buzyty ze szczepu Ram. Rozgniewał się on na Hioba, ponieważ ten uważał, że jest sprawiedliwy wobec Boga. Rozpalił się także jego gniew na trzech przyjaciół Hioba, gdyż nie potrafili przekonać go, przez co pozwolili obwinić Boga. Elihu powstrzymywał swoje słowa skierowane przeciw Hiobowi, ponieważ tamci byli starsi od niego wiekiem. Kiedy jednak zauważył, że trzej mężczyźni nie potrafią powiedzieć już nic więcej, zapłonął gniewem. Odezwał się Elihu, syn Barakela, Buzyty, i powiedział: Wiekiem jestem jeszcze młody, wy już jesteście starcami, dlatego byłem onieśmielony i bałem się ukazać swoją wiedzę. Mówiłem sobie, niech przemówią ci w podeszłym wieku i niech starsi ukażą mądrość. Ale duch jest w człowieku i tchnienie Wszechmocnego czyni go pojętnym. Nie tylko wielcy posiadają mądrość i nie sami starcy rozumieją, co jest prawe. Dlatego odważam się mówić, posłuchajcie mnie, ja także dam wam poznać swoją wiedzę. Otóż czekałem na wasze słowa, nadstawiałem uszu na waszą roztropność, gdy przygotowywaliście mowę. Obserwowałem was uważnie. Żaden z was nie przekonał Hioba, nikt nie odpowiedział na jego słowa. Nie mówcie, osiągnęliśmy mądrość. Sam Bóg go pokona, nie człowiek. Nie do mnie kierował swoją mowę i nie będę mu odpowiadał waszymi słowami. Załamali się, nic nie odpowiadają, zabrakło im słów. Czekałem, bo nic nie mówią, bo stoją cicho i nic nie odpowiadają. Teraz więc dołożę swoją cząstkę, ja także dam poznać swą wiedzę, bo jestem przepełniony słowami i duch przynagla mnie w moim wnętrzu. Oto moje wnętrze jest jak szukające ujścia wino, jak napęczniałe nowe worki skórzane.
Muszę więc mówić, aby odczuć ulgę, otworzę usta i odpowiem. Nie będę miał względu na niczyją osobę, nikomu nie będę schlebiał, bo nie znam się na pochlebstwach, a mój Stwórca wkrótce by mnie odrzucił.
Rozdział 33.
Słuchaj zatem, Hiobie, co mówię, nadstaw uszu na wszystkie moje słowa. Oto otwieram usta, mój język pod podniebieniem jest gotów do mówienia. Moje serce głosi prawość, a moje wargi wiedzę pewną. Duch Boga mnie stworzył, ożywiło mnie tchnienie Wszechmocnego. Jeśli zdołasz, odpowiedz mi, przygotuj się i stań naprzeciw. Przecież wobec Boga jestem Tobie równy, ja także zostałem ukształtowany z gliny. Niech nie ogarnia Cię strach przede mną, zbytnio Cię nie przytłoczę. Otóż mówiłeś i doszło to do moich uszu, wyraźnie słyszałem dźwięk Twojej mowy. Jestem czysty, bez grzechu, jestem szczery, wina nie ciąży na mnie. To Bóg zarzuca mi nieposłuszeństwo, uważa mnie za wroga. Dybami unieruchomił mi nogi, śledzi wszystkie moje ścieżki. Otóż chcę ci odpowiedzieć, że nie masz racji, bo Bóg jest większy niż człowiek. Dlaczego go oskarżasz, że nie odpowiada na żadne twoje słowo? Przecież Bóg przemawia raz w taki sposób, a drugim razem inaczej, lecz się na to nie zważa. We śnie mówi przez widzenia nocne, kiedy ludźmi zawładnie sen głęboki lub w czasie drzemki na łóżku. Wtedy otwiera on uszy ludzi i niepokoi ich wyrzutami, aby odwieść człowieka od jego czynu i odpędzić od niego pychę, żeby uchronić jego duszę przed grobem, a życie przed mknącą strzałą. Upomina on także przez cierpienie na łóżku, przez ciągły, przeszywający ból kości, kiedy nawet chleb brzydnie człowiekowi, a jego duszy nie cieszą przysmaki. Widać, jak niknie jego ciało, odsłaniają się kości dotąd niedostrzegane. Jego dusza zbliża się do grobu, a życie do kraju umarłych. Jeśli stanie przy nim anioł, pośrednik jeden z tysiąca, by pouczyć człowieka, co powinien uczynić i ogarnięty litością powie Panu: zachowaj go od zejścia do grobu, znalazłem okup za niego. Wtedy jego ciało odzyska młodzieńczą świeżość, powróci do sił z dni młodości. Będzie wołał do Boga i on się zlituje, pozwoli mu spojrzeć z radością na swoje oblicze i sprawi, że odzyska swą sprawiedliwość. Będzie śpiewał innym i powie: zbłądziłem i przekroczyłem prawo, a Pan nie odpłacił mi za to. Uchronił mnie przed zejściem do grobu, moje życie upływa w jasności. To wszystko Bóg czyni po dwa, trzy razy dla ratowania człowieka. Zawraca go z drogi do grobu, by oświecić go światłem życia. Zastanów się nad tym, Hiobie, i mnie słuchaj, milcz, dopóki będę mówił. Mów, jeśli masz coś do powiedzenia, ja chętnie przyznam ci rację. Jeśli nie masz o czym mówić, słuchaj mnie i zamilcz, a pouczę cię o mądrości.